Czy wiesz, że w szachach jest siedem sytuacji, w których jest remis? Cześć, tu Michał, witam Cię na kanale SzachMajk, gdzie nauczysz się grać w szachy jak profesjonalista. W tym odcinku pokażę Ci siedem sposobów, jak uzyskać remis w szachach. Niektóre są znane, ale o niektórych wiedzą tylko nieliczni. Kiedy zatem można zremisować w szachach? Zanim odpowiem na to pytanie, to jeszcze jedna ważna uwaga. Jeśli nie wiesz, jak wygrać partię szachów, a chcesz dowiedzieć się, jak wygrać w dwóch ruchach, to koniecznie obejrzyj odcinek numer dwa na moim kanale. No dobra, to jakie jest te siedem sposobów na remis w szachach? Pierwszy sposób z siedmiu to trzykrotne powtórzenie dokładnie tej samej pozycji na szachownicy. Spójrz na szachownicę. Gramy białymi i gramy skoczkiem z pola G jeden na pole F trzy. Czarne grają skoczkiem z G osiem na F sześć i choć to trochę głupie, ale teraz zwrócimy sobie skoczkiem z pola F trzy na pole G jeden, czarne wracają na G osiem, białe wracają na F trzy, czarne na F sześć, białe na G jeden i czarne wracają na G osiem i to jest trzykrotne powtórzenie dokładnie tej samej pozycji, a to oznacza remis. Tylko uwaga, to jest taki trochę prank szachowy, ale bardzo, bardzo Wam go nie polecam na turniejach, bo za takie coś sędzia może przyznać walkowera, a nawet powiem więcej, najpewniej po prostu Wam przyzna zero punktów za tą partię. Drugi sposób z siedmiu to zasada pięćdziesięciu ruchów bez bicia lub ruchu pionem. Spójrz na szachownicę. Gramy białymi i gramy wieżą z pola F pięć na pole A pięć. Czarne grają wieżą z pola C trzy na pole H trzy, biały goniec idzie na D dwa i pięćdziesiąt ruchów później, bez bicia lub ruchu pionem, bo oczywiście piona na szachownicy nie ma, po prostu jest remis. Trzeci sposób z siedmiu to wtedy, gdy zawodnicy po prostu zgodzą się na remis. I spójrz na szachownicę, gramy tutaj białymi, no i okej, ta końcówka, jasne, można próbować, ale po prostu jest obiektywnie remisowa i najczęściej w tej sytuacji gracze zgadzają się już na remis. Jasne, możemy popróbować na przykład wieża z pola E trzy na pole E osiem szach, tutaj atakujemy króla, no ale co zrobią czarne? Czarne po prostu zasłonią się wieżą, no i co, możemy grać wieża E siedem, wieża F siedem, jasne, tutaj można zrobić trzykrotne powtórzenie. Jeżeli chcemy grać dalej na zwycięstwo, no to możemy, nie wiem, wrócić na pole E dwa i coś tam próbować, ale umówmy się, najczęściej w tej sytuacji po prostu strony zgadzają się na remis i tyle. Czwarty sposób z siedmiu jest wtedy, gdy na szachownicy jest zbyt mało bierek, by dać mata. Spójrz na szachownicę, gramy białymi i gramy gońcem z pola E cztery, zbijamy pionka na B siedem i co? I od razu jest remis, bo samym gońcem i nawet w połączeniu z królem nie jesteśmy w stanie dać mata. Piąty sposób z siedmiu polega na tym, że na szachownicy zostaną tylko dwa króle. Spójrz na szachownicę. Gramy białymi i gramy królem z pola G trzy, bijemy pionka na polu H trzy. Czarne robią to samo i też biją królem z pola E sześć, pionka na D sześć. I co? No i zostały tylko dwa króle, a to oznacza od razu remis.
Szósty z siedmiu sposobów na remis jest bardzo, ale to bardzo ciekawy i wydarza się wtedy, gdy sędzia orzeka remis. Tak, w turniejach szachowych jest sędzia. Co takiego się musi stać, żeby sędzia zainterweniował? No spójrz na szachownicę. Gramy białymi i gramy wieżą z pola H trzy, bijemy pionka na polu H sześć. Teraz czarne wieżą z pola B pięć biją na, na B dwa. No i teraz gdyby zawodnicy próbowali grać tę pozycję, na przykład wieża z pola H sześć na pole H jeden, czarne grają wieżą z pola B dwa na pole B cztery, szach. I tak by sobie próbowali wielokrotnie grać ruchy, no to wtedy sędzia mógłby zainterweniować. Oczywiście przepisy się cały czas zmieniają, ale w szczególności w partiach błyskawicznych, blicowych, to sędzia może tutaj zainterweniować. Jasne, teraz często się gra turnieje i partie z czasem dodawanym i wtedy te pole manewru sędziego jest bardzo ograniczone, ale w takich partiach, gdzie nie ma czasu dodawanego, to w szczególności w takich sytuacjach sędzia interweniuje i po prostu uznaje remis, bo wieża i król na wieżę i króla to jest po prostu remis. A tak z ciekawości, był już kiedyś remis w twojej partii? Jeśli tak, to napisz remis w komentarzu do tego filmu. Spokojnie, nie zapomniałem o ostatnim, siódmym sposobie na remis. No bo tak, jest jeszcze jeden sposób na remis, o którym mało kto wie, a nawet jak wie, to nie wie, kiedy do końca on się wydarza. I tym sposobem jest pat. Ale zanim wyjaśnię Ci, czym jest pat i kiedy on się tak naprawdę wydarza w szachach, to mam do Ciebie gorącą prośbę. Jeśli ten odcinek dał Ci wartość i uważasz, że wykonuje dobrą robotę, to koniecznie kliknij w czerwony przycisk subskrypcji i kliknij w dzwoneczek, aby mieć pewność, że YouTube będzie Ci wysyłać powiadomienia i nie przegapisz kolejnych odcinków. No dobra, to czas na ostatni, siódmy z siedmiu sposobów na remis. Spójrz na szachownicę. Gramy białymi i oczywiście, jeżeli wieżą z pola B jeden zagramy tutaj na pole A jeden, to jest od razu szachmat i o tym wiesz z poprzednich odcinków. Ale jeżeli byśmy poszli teraz tutaj gońcem z pola F sześć na pole D cztery, no to co się stało? Czarny król nie może iść tutaj, bo atakuje to pole goniec. Nie może iść też tutaj, tutaj, no bo tutaj wieża odcina. No i to jest właśnie pat. Sytuacja, w której król nie ma ruchów, ale też nie jest zaszachowany, nie jest w żaden sposób zaatakowany. To jest właśnie istota pata. Na niego trzeba uważać, bo pat oznacza remis. A jeśli chcesz jeszcze szybciej nauczyć się grać szachy, to koniecznie przeczytaj moją książkę Szachy w godzinę. Szach i mat. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek o siedemnastej.